Witam wszystkich w kolejnym odcinku komentarzy Dead Space 3. Tym razem staramy się uratować...
There's something wedged in the gears. Looks like military ordnance. I'm gonna try to clear it.
Explosives! Oh, God, be careful, Isaac.
Tak, staramy się uratować prom kosmiczny, który ktoś przez przypadek uruchomił, gdy był zadokowany.
Isaac, the shuttle's gonna launch any minute. How's the door?
Gears keep getting jammed. I'm clearing them as fast as I can.
Aha, rozumiem. Czyli tam wpadają beczki z ładunkiem wybuchowym, a ja się staram je oczyszczać. Wypada cała masa odradzających się nekromorfów.
Oh, God, it's begun the final countdown. Isaac!
Yeah, I'm almost there. Shit keeps getting caught in the gears.
You did it! He did it!
Yes!
Thank God, Isaac!
<laughs> Attaboy, Isaac.
Okay, everybody. Let's get the docking bay ready to receive the shuttle. Isaac, we'll see you when you get back.
Jasne. Widzicie? Bardzo dobrze, że w poprzednim odcinku zwróciłem się do tamtego pokoju zamkniętego. Teraz już nie mam takiej możliwości. Czy to jest mina? To jest mina, prawda? Nie zbliżaj się do mnie. Mam wrażenie, że wśród tych śmieci może być ukryty pełno przydatnych rzeczy. Ale nie mam dość cierpliwości, żeby tego szukać. A, kolejna mina. O. A! Jakieś pudełko przeleciało mi nad głową. Choroba. Na pewno było w nim coś ważnego. No i teraz już go nie znajdę. Choćbym bardzo chciał.
Zresztą te miny niespecjalnie mnie do tego zachęcają.
So, how's the shuttle look?
Yeah, this thing needs more than plating. It's missing the port engine.
There's a small wreck near the Greeley. It could be a shuttle.
We should check it out.
All right, Rosen, Locke, suit up. You're on engine duty.
But sir, my legs...
Yeah, I'm not asking you to do jumping jacks. Now get moving.
All right. Hey, Rosen, I'll meet you there.
Whatever.
Ach, czyli ja zasadniczo mogę sobie stąd iść, a gdybym czegoś nie zdążył zwiedzić, to tutaj jest wejście z powrotem na statek. Bardzo dobrze. Także żegnamy Terranowę i lecimy z powrotem do głównego statku. Nie wiem, w jaki sposób ten bot mnie znajdzie. Greeley? Przecież już tam byłem. Zwiedzałem już Greeley'ego. Czemu każe mi tam jeszcze raz lecieć? Jestem niezwykle ciekawy. Coś czuję, że będę tam leciał, a zaraz potem wracał gdzie indziej. No ale nic. Okej. Idziemy, bo niestety nie wiem, jak sprawdzić obiektywy tam. Tam? Really? Ale tam byłem już. Chapter 7. To są logi, to nie to. Journal. O, jest. Aha. No dobra. Więc tam stamtąd mam zabrać silnik. Niech i tak będzie. Ale przecież to był side quest, który już zrobiłem.
Is this it?
Hey, you wanted an engine? Here you go.
It'll do. Are
It's shit. Just like our plan.
you always this helpful?
Hey, some of us just want to go home, all right? I've disconnected all the lines and service tubes, but hell if I know how to get it out of there.
I'll figure it out. Go get your equipment together so we can tow it back to the repair bay.
A, chyba po prostu sam Greeley jest obiektywem opcjonalnym, ale tu jest ten silnik, który mogę zabrać, rozumiem.
Nie do końca wiem, co mam robić, ale ponieważ mamy zabawki do wyciągania, na pewno należy to zrobić. Au! Coś do mnie strzela? A, stamtąd, bydle. Śmiesznie przebiera nóżkami. Tego po czymś łaziło. Mógłbyś umrzeć łaskawie. Fajnie, że się zaciął. Normalnie się zbagował. Mogę tu się schować? No, szkoda. Widać, są równi i równiejsi. Nie dla wszystkich. Mam cię. Dobra, wracam. Nie wracałem do silnika, bo mi wciąż przeszkadza jakieś to latajstwo. Gdzie jest silnik? Tu jest silnik, tak? Nie, to jest jakiś strzał metalu. O, to jest silnik. I zaczyna mi się kończyć tlen. Świetnie. Jest tu coś? Nie ma. Tu jest trochę tlenu, bo widzę. Nie, to nie jest tlen. A! Czyli w takich miejscach mogą być różne rzeczy pochowane. A! Muszę o tym pamiętać. O, co to jest? Nie mam pojęcia, czy powinienem tutaj wchodzić, ale są jakieś skrzynki i atmosfera. Wypas. Znalazłem sekretną skrzynię. W środku wraku, gdzie była atmosfera. I powietrze, i w ogóle wszystko. Tak niepozornie wyglądał ten kawał złomu. Może z drugiej strony też jest jakieś wejście. Pozwólcie, że coś sprawdzę. Skoro tam był... Tak, są skrzynki.
Czyli mam kolejne miejsca, w które będę musiał przeszukiwać. Teraz na szczęście wiem, jak są oznaczone. No, ale wróćmy do naszego silnika. Tu jest coś do przesunięcia. Lecisz.
You think you can handle it from here?
Yeah, Clarke. I'm not an idiot.
And be sure to lock the injectors down tight. I don't want them popping off in mid-flight. Asshole. Okay, guys, I got the engine. Is everything ready?
Well, not quite. We're gonna get tossed around like a midget at a circus if we try to navigate that atmosphere without a flight path.
What about using flight recorders from these derelict ships?
Yeah, right. We could reconstruct one of the routes they used.
I'll search outside the Roanoke.
Look for small satellites with 4 solar panels sticking out.
Satellites with solar panels. Got it.
Ok. O, jeszcze się sposiłkuję tlenem. I lecimy do satelity. Ciekawe, co to jest. A, po prostu trochę złomu. Dziwne, że tego nie mogę złapać Kinezis. Wydawałoby się oczywiste, nie? O, tlen. Nie wiem, jak on się w próżni przysysa do butli tlenowej. No, ale nic. To wygląda jak nasza satelita. Jest tu coś, co mogę użyć? Czy co? Nie. To w takim razie chyba nie to. A, mam po prostu wrócić tutaj. Rozumiem. Oczywiście trzeba stanąć równiutko w drzwiach, bo inaczej nie załapię, że chcę wejść do środka. Roanoke. Lecimy. Z tego co rozumiem, to tam jesteśmy zabunkrowani? Przyznam, że pogubiłem się, na którym statku mamy główną bazę.
Chyba... Nie. A jak tu są te satelity, które mam zbadać? Po drodze są truchła potworów. A nie, to też kolejny kosmiczny złom. Teraz tak. To na pewno zawiera tlen, bo już kiedyś coś takiego widziałem. Tak. Jest takie O na tym, więc to musi być tlen. Ale może znajdziemy jakieś inne. Gdzie teraz w ogóle? Tam. Inne skrytki w ścianach, z których będą wpadały różne fajne znajdźki. Co? Nie mów, że mina mnie goni, no co za bezczelne bydle. Na szczęście rozbiła się o satelitę, nie wyrządzając żadnej szkody.
Buckle, I think I found one of those flight recorders.
Great. There should be more floating around the Roanoke.
Okay, I'll see what I can turn up.
O, tu nie ma O, czyli tu jest staw do zebrania. I kolejna mina mnie goni, no żart. A, mina! Nie! Shit. To wszystko twoja wina. Na pewno było coś fajnego i wyleciało w kosmos przez tą głupią minę. Kosmiczny potwór. Nie będziemy do niego strzelać. Tu też coś było. Nie, nie będziemy, szkoda na to czasu. Gdzie jest następna satelita? Tam. I tak nas nie może gonić, więc... Ale macie, przecież to już sprawdziliśmy. Aha, czyli nie pokaże nam następnej, tak? Trzeba pomyśleć o tlenie. Tu jest tlen. Ale fajnie, że można sobie tak swobodnie latać w kosmosie. To mi się podoba. Nie, kolejna mina. Won.
Dlaczego ja żadnej nie widzę? O. Trochę żelu. Kolejny zapas tlenu. Dobra, pomyślmy najpierw, gdzie mamy iść. Tlen zawsze i tak się uzupełnia do maksymalnej ilości. Gdzie mamy iść? Może jednak... Nie no, pokazuje mi dalej tamtą. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Nie widzę w ogóle tych satelit. Przyznam szczerze. Tam jest coś dziwnego, więc tam polecę. O, i satelita. Co za szczęśliwy zbieg okoliczności. Aha, zbiorniki z tlenem wypatrzyłem. No, może być. Gdzie to satelita? Tu satelita. Jeszcze jedno. O, jest też skrzynka z różnościami. Zjemy trochę tlenu. No, gdzie jest ostatnia satelita? Tu przejść nie mogę. O, skrzynki. Może tu coś jest. Tak, dużo skrzynek. Podoba mi się to. Czuję, że coś mi uciekło. Były trzy skrzynki, ale to coś błyszczy. Transkonduktor, świetnie. Teraz tak, tu mamy jakiś rozpraszający Taurus. I muszę go zabrać ze sobą. Zużyjemy to. O, czyli jednak opłaca się zwiedzać tego typu miejsca, bo można różne fajne rzeczy znaleźć.
Teraz jestem zaniepokojony tym, że mogę coś przegapić. No nic, gdzieś tu na pewno w okolicy jest jakiś tlen, który można zjeść. Może tutaj po prostu? A, bo z niektórych takich miejsc to po prostu wychodzą potwory, rozumiem. Dobra. Dobra, znowu muszę myśleć o tlenie, ale gdzieś tu widziałem skrzynkę z tlenem. O, jest. Pam, pam, pam. Tam się coś świeci, zobaczymy, co za światełko. A, nie, taka po prostu lampka. Coś się przedłuża niebezpiecznie ten odcinek. Nie będę wystawiał was na oglądanie, jak poszukuję w górze kosmicznego śmiecia kolejnej satellicy, więc dzięki za oglądanie. Spotkamy się, gdy już będę robił coś konkretnego. Jak świat out.